Mój chłopak z dziesiątką!
Jak to jest nosić imię na cześć najlepszego polskiego piłkarza w historii?
Kaziu! Kaziu! Jak Deyna!
To była moja chwila. W jednej sekundzie przez głowę przeleciały mi wszystkie najpiękniejsze bramki Deyny, o których opowiadał mi ojciec.
Legendarna dziesiątka na koszulce. Niezwykła dynamika. Wielka kariera piłkarska. Kazimierz Deyna występował w reprezentacji Polski od 1968 roku, a pamiętną bramkę w meczu z Portugalią strzelił w 1977. I wtedy to właśnie zaczyna się historia naszego filmowego bohatera Kazia.
Jak się rodziłeś, to był niezły numer. Ty się rodzisz, a tu mecz z Portugalią, wejście na mistrzostwa.
Wtedy co Deyna? Z rożnego strzelił.
No, wtedy, wtedy. Kaziu, jakie to emocje były. A Deyna jaki mecz zagrał.
Tylko strasznie na niego gwizdali.
Czy zostanie piłkarzem, jak chciałby ojciec? Czy może uda mu się wybrać własną drogę?
Po co ci takie studia? 5 lat zmarnowane.
A niech idzie gdzie chce. Co to za różnica, co studiuje i gdzie? I tak znajomości o wszystkim decydują. A może byś na księdza poszedł?
Przezabawna komedia nie tylko o piłce nożnej w lipcu w telewizji Kino Polska.